Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj. Kolejny odcinek z gry Call of War, dzień dwudziesty ósmy. W końcu y, coś się dzieje, dzieje się. Y, powodzi się póki co desant y, na Argentynę Południową. Falklandy już zajęte, tutaj buduje się już moje lotnisko, moje mm, samoloty już się tu desantują oraz tutaj przed chwilą zacząłem budowę kolejnego lotniska. Moje dywizje póki co w niezmienionym składzie, takim jak o, y, widzicie, y, pchną do przodu, zająć tutaj te tereny, potem podzielę je artyler-, na artylerię i na przeciwlotnicze. Tu widzę jeszcze trzy czołgi, to niech idą tu, a te cztery czołgi niech też idą tutaj. Dobra. Mm. <clears throat> Jaki plan ataku? Generalnie po całej linii powolutku wybić pierw jego lotnictwo, a zaraz potem całą resztę. Troszkę lipa, bo ma przewagę w myśliwcach, to będzie problem, ale w bombowcach taktycznych za to mam dwa razy większą przewagę. Tutaj moje bombowce, marynarki sieją spustoszenie. Tutaj przyciągnę sobie o, niżej. Samoloty moje, bombowce, marynarki sieją spustoszenie, eliminują coraz więcej okrętów, już osiem okrętów padło ich łupem. To została taka wielka jednostka, ale no tego nie mam zamiaru ruszać. Tutaj również na północy jedną taką dywizją udało mi się zdesantować w Caracas. I te oto właśnie teraz um, uderzam. Właśnie teraz y, uderzam kontr... Y, przepraszam, no tro, przepraszam bardzo, jest bardzo późno, jestem też y, po robocie, jestem trochę zmęczony, poplątał mi się język, y, no nieważne. Zająć jak najwięcej tych terenów, odciągnąć może chociaż na chwilę jakiekolwiek y, dywizję y, Maranhao. W każdym razie póki co bez większych problemów. Gazeta. No punkty się nie zmieniają, tylko Filip ma ich coraz więcej i najpotężniejsza armia świata już Syria pierwsza, ja jestem drugi. Nie produkowałem teraz tych dywizji, a jeżeli tak naprawdę w sumie zobaczycie, to mm, za momencik ci dwaj gracze razem mają więcej dywizji ode mnie. O, zobaczcie, dziewięć procent Maranhao, a nie Peru, Peru, Peru trzy. Także razem mają no o jeden procent dywizji więcej ode mnie. Także Maranhao ma tu spore dywizje, ja wiele z tych dywizji y, mam jeszcze gdzieś tutaj. Tutaj nie mam praktycznie, znaczy praktycznie to jest w zasadzie, można powiedzieć, połowa mojej armii, lekko ponad, a on, no jednak ta ilość przeciwlotniczych na tak wysokim poziomie y, trochę mnie martwi. To jest łącznie, y, łącznie czterdzieści sześć przeciwlotniczych, bardzo, bardzo dużo. I jak takiej dywizji na przykład moimi pancernikami wyklepię, tak nie wiem jak sobie poradzę z resztą.
No ale tak przynajmniej póki co na morzu bez problemów, na południu też bez problemów. Zobaczymy, jak to się potoczy później. Tak wyglądają y, raport szpiegów. No to cały czas to samo, bez jakichś tam większych zaskoczeń. Y, tutaj widać, że robi bombowce jakieś, jakieś armie ujawnione. No, za wiele tego nie. Brazylia Wschodnia już też tutaj y, nic istotnego. Jej już i tak nie ma na mapie. No i Maranhao, które produkuje coraz więcej tych myśliwców, bardzo, bardzo dużo y, myśliwców. Y, również zbejtowałem ich na taki rzecz, wysłałem do mojego sojusznika Filipa, zobaczcie y, konwersację. Y, mój desant ruszy najkrótszą drogą przez morze do jego głównych prowincji. A ty dasz radę zdesantować się w tej Wenezueli? Napisałem to tyle razy, żeby było pewne, że jego szpiegowie wyłapią tą wiadomość. Czyli yy, mam nadzieję, że chyba się udało, bo cofnął te bombowce tutaj lotnictwo wyżej i że po prostu myślał, że główne uderzenie y, przyjdzie tutaj. A tak dzięki temu mogłem tutaj spokojnie właśnie zdobyć ten przyczółek bez większych problemów. No jak ten przyczółek się zdobędzie, to już jest jakiś punkt zaczepienia. Jak wygląda wojna na, na wschodzie? Filip już y, skończy Jakucję Wschodnią, te ostatnie prowincje, ale szczerze nie mam pojęcia, w co chcę ruszyć później. Prawdopodobnie Indochiny, sądząc po tym, co tutaj zbiera, co szykuje. Ja póki co, no, no widać, że no nie produkuje. Mógłbym tak naprawdę coś tam poprodukować, ale tak naprawdę nie chce mi się klikać, chociaż w sumie jest dużo tych zasobów, brakuje troszkę pożywienia, także coś takiego sobie zrobimy i zbuduj. Ok, i już się udało roztrwonić yy, wiele z tych surowców i na razie mam, mam spokój. Tutaj tym pancernikiem coś jeszcze spróbujemy pobić. No, przeciwnik ucieka gdzieś na północ, ale to dobrze. Tak właśnie się zastanawiam, co z tym lotnictwem. Naprawdę te myśliwce martwią mnie, a zrobił ich jeszcze więcej. Samoloty lotniskowce. Samolot lotniskowca. Czy ja też mam samolot lotniskowca tutaj? Aha, no dobra. Myślę, że gdzieś tutaj na lotniskowcu, yy, które ma, ma cztery lotniskowce, yy, które mu gdzieś po prostu pływają. Ogólnie, gdyby nie to, że ma taką wielką kubkę tutaj, to ja bym to już dawno zniszczył moimi tutaj bombowcami yy, mor yy, morskimi.
Tutaj, no te okręty dalej są, ale one też są niezbyt przydatne, się już zastanawiam, czy nie wpłynąć po prostu do jego portu, do ich, do jego portów tak naprawdę. Można było podpłynąć na przykład taką dywizję mu jeszcze urwać, no coś tego typu. Ale wróćmy teraz do gazety i jak wyglądają straty. Moje straty z początkowym desantem. Tutaj teraz wyrównujemy powoli straty, eliminuję to, co mogę na jego morzu. Z Peru, no zobaczcie, ja nic nie straciłem, on dwa tysiące dwieście ludzi. No to dzięki temu pancernikowi tutaj wybił dwie jednostki. Nie wiem, czy gdzieś coś jeszcze mm, miało miejsce jakieś walki. O, no to w sumie możecie popatrzeć, ile te moje dywizje już poniszczyły tych jednostek. Ciekawe, czy jest jeszcze pokazane jest, a czy ile ja zniszczyłem jednostek bombowcami. Naprawdę, no to jest powód na to, że opłaca się, po prostu opłaca się używać tych bombowców taktycznych. Jak koalicja wygląda? dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt trzy naszych punktów. Właśnie też mm, Filip dużo zaczął mnie doganiać z punktami. Mam tylko sto punktów e, przewagi nad nim, więc muszę troszkę tych punktów teraz e, nadbić, żeby mu uciec, no ale... No dobrze, zasłużył chłopak. E, zasłużył, żeby mieć mm, tyle punktów, może nawet więcej. Widzę, że ma aż czterysta dwadzieścia dziewięć jednostek. Ja dla porównania mam tylko trzysta siedem. Także no ma dużo więcej. Ja nie produkuję teraz właśnie. Nie chcę mi się po prostu klikać. No też nie chcę mieć potem takich wielkich tutaj strat. Chociaż zapewne zacznie się produkcja, jak tylko zdobędę tutaj pierwsze fabryki, to zaraz tutaj na przykład jednostka przeciwlotnicza się będzie robiła. Tak samo tutaj w tych fabrykach nadbrzeżnych zaraz e, przeciwpancerne, przeciwlotnicze zaczną się po prostu robić, żeby desantować się na jego główny prowincję chociażby e, czymkolwiek. Cóż, to wszystko chciałem wam dzisiaj pokazać. E, a więc do następnego odcinka i trzymajcie się ciepło. Cześć!